A, no, ej, no, a, okej. Dzień dobry czy niedobry? Oj, czekaj, chyba niedobry. Ale witam serdecznie. Witam czy nie witam? Witam. Witam, witam, witam. Witam jak najbardziej serdecznie. Hejka. Dzień doberek. Troszkę dzisiaj późno stream, no ale dzisiaj do późno też będzie stream, także luźna guma. Dzisiaj o 21 minimum dzisiaj streamek. O 18 zaczynamy. Potężny, poważny turniej. Aha. Nice. 2 za 2. Nie, 2 za 1 zrobili. Ty, no zajebiście, kurde, pięknie przecież. No i jest superancka. To mi się podoba. Go. No. Go. Graga zabrał tego. Ej, what the... Co on robi? Czy nie może tego robić tego? No, trochę szybka. Okay. No i o to chodzi. Pyk. Pan pada już. No już chłopaki się chyba lekko podłamali. Arrow? No troszkę za głęboko chyba. O. Czemu ona jest taka szybka, kurde. Mogę dać pół na i pół. A manę na... No k***a, no ma manę, no! Ja dupię, ani k***a mana kosztów. Co to? Jaki jest k***a minus tej Kamili, przepraszam bardzo. Dobra, nice. Go Nashor. Powinno być free, powinno być free. Okej. On jest free, on jest free. Prawda? Prawda, dobrze. Dobra, nie, no ale... Nie, no tak... <laughs> Not like this. Ty, ja miałem tego stopłacza w ogóle, może bym jakbym go zagrał? Za dużo skalowania w kompozycji, niestety. No, oni mieli full agresję. Lipa. Dobrze, przynajmniej się udało tego pierwszego smoka wziąć, bo tak to by 5 minut wcześniej mieli soula. No free, go.
O, super. Hej. O, co jest? Zabili ją. O! Zatrzymaj się. Nie mam many na... Dobra, jadę do końca. Jeśli rozbiją tego wave'a, to jest zajebisty chyba trade, nie? Jeszcze mają Morganę, ja nie mam asysty. Nie wiem, chyba zajebiście to wyszło w sumie. Dobra, nice. Żyj. O! <laughs> Nie! Dotankowałem, myślałem, że on ją zabije. Mam go. Dobra, elo. Gdzie tamto? To wart. Poszło. Jezu, to jest warto w ogóle, co się dzieje? Dzięki. O, dobra, dobra. Okay. O, przerwało mi. Zajebiście. Śmiejcie. O Jezu, ale widać wszystko. Hej. O, może mogę merkę zagrać. Oczywiście jest. Nie kłamał ten, który jest na hita w ogóle. Fajne. Go, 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 go. Ej, ja mam GA, dobra, jestem kupi. Już mogę do końca tu. Dobra. Dobra. Nie wiem, kupuję GA i się boję. Co jest ze mną nie tak? Mam GA, mam GA. Tutaj, no weź ją zabij. Dzięki. No tutaj widzę niezły objective. Dobra. W Amazonie? No. Chyba mi się kończy. O! No nie mam mana na W. Full tank, by the way! Dobra, nie no, muszę Black Cleavera zrobić, nie? Zabicie tego? Oj.
Czy on go skasował właśnie pół sekundy? Klipa? Dobrze. O. Nie wszedł fir? No nie wszedł. Please! Dobra. Ja dupia, te erki jego są tak do śmieci. Dobra, jedynkę miałem up. Nie może wejść? Nie mam mana. Czemu ja mam agro? Ja. Dobra. Dobra, nice. Jezu Chryste, jaka ta gra była tragiczna. 57, 51, 40 minut. Co to w ogóle jest za gra? Aha. Dobra, no. A, jeden autoatak. Jeden autoatak. Ma flasha, dobra, zabiję ją, dobra. A, jednego autoska mi tam brakło, no. No zobacz, kurde, pięknie. Już, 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 już. Bez podjarki. O cholera. On dawał hooka? Nie. <laughs> Czekaj, co? Co ten gość pisze? Ej, w ogóle wczoraj grałem grę, czekajcie zaraz, a to po tej grze wam pokażę, mam takiego screena śmiesznego, też coś podobnego do tego. Już nie pamiętam dokładnie, co ten chłop pisał, ale no śmiechłem wczoraj. O Jezu, przez to nie weszło? Serio? O, ty, no tak szarpiesz? Szarpiemy, to szarpiemy. O, w pizdu kopana. Za sekundę miałem heala, zabijcie chociaż tego, dobra, to też. Dostanę asystę? Nie, nie tnąłem jej. No dobra, no, niech wam będzie, kurde. Oj, oj, oj. 50-50, masz smite'a? Masz, dobra. Wow. Dobra, weź smoka chociaż. A Jinx jest trochę OP, jeśli o to chodzi. Ojejciu. Aha. Dobra, fajne, śmieszne. Mam ją, nice. Okej. Mogę grać. Daj mi stuna, daj stuna, daj stuna, daj stuna, daj stuna. Okej. Jakby dał mi stuna, to bym mógł R-kę zagrać od razu. Ale chyba zagrał na tamtego drugiego? Na bardziej stoję?
Aha. Dobra, rozumiem, że ja nie wygrywam. <laughs> Nie wiem, jakoś tak mi przeszło przez myśl, że może ją zabiję w sumie. No nie, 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 nawet nie było blisko. A, nie broni na szaro. O. No ty, ej, możemy wejść, możemy wejść, możemy wejść, jeśli wejdziesz. Ale... Aha, to jest Kayn jeszcze. Dobrze, ładnie zrobiony bubasek. Jezu, jaki slow w ogóle. No, padam. Dobra. A mogę grać, ryba. Dawaj, dawaj. Staram się ją zabić jakoś. A, no, ej, to jest... No, a, okej. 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 Fajne. Super. Zajebisty gameplay Likery. Kozacko jest w ogóle. Super się gra. Naprawdę, polecam każdemu. Jaki żart. Ty, co to miało być? Chłop mi daje jednego stuna i mnie zabija, mając... Ile on ma AP? Ile on może mieć AP? Że on nawet 300 AP nie ma. I mnie kasuje? 100 do 0? No beka. Beka jak rzeka. Jakiś gość na olczacie się pruł. Się chłopak pruł. Pęcie mu to pięknie wyciąłem. Taki tekst. Taka sytuacja wczoraj miała miejsce. I się zaśmiałem. Milutko było. Tyle, mili państwo. Dzięki, że byliście. Dzięki, że kibicowaliście. Żegnam się. Elo, papatki, pozdróweczki.